Dzień dobry wszystkim. 13 grudnia, godzina 9. Jestem na rozładunku w St. Helens Stali. A tutaj będzie można zobaczyć, jak już mnie rozładowuje. No, nie mogę wyjść, bo jeździ takim dużym truckiem. Dwa podejścia i po zawodach. No, mam załadunek gdzieś tutaj obok, nie wiem czego, jadę tam pierwszy raz i do tego jeszcze niby dzisiaj zrzutka gdzieś tam przy Londynie M25, M4, też nie wiem gdzie tam pierwszy raz jadę, także zaraz będę patrzył trasę i zobaczę co i jak. Także przyjechałem już do Wigan, ładuję dachówkę, pierwszy raz tutaj jestem, właśnie jadę na miejsce załadunku, gdzie ładują to wszystko. I po załadunku mam dostawę do koło Slough, między Londynem a Slough, ale już widzę jakieś porypane miejsce znów do dostawy. Mam dzwonić, jak gdzieś tam dojadę na jakąś ulicę, żeby czy jest wolne miejsce, żebym mógł wjechać i takie tam. Ale to będę się martwił, jak już się załaduję i będę jechał w tamtą stronę. Zobaczymy, czy w ogóle dzisiaj dojadę tam, bo to jednak kawałek jest, a jest już godzina 10, jeszcze nie załadowane. Dobra, załadowałem tą dachówkę. Jadę teraz już na rozładunek, ale się udało tak, że dzisiaj nie będzie rozładunku, tylko mam być na jutro na 7 rano. Oś kurwa, ale stanął z tą suszarką. Pierwszy raz w życiu widzę, żeby stał policjant z suszarką, jak jestem 10 lat w Anglii. Nie widziałem jeszcze nigdy. Aż mnie trochę zatkało. No ale wracając, no podjadę sobie gdzieś tam pod Londyn, nie, na M40 stanę. A i jutro na 7 rano mamy tam rozładunek, bo oni rozładowują do 15, a ja nie wyrobię się do 15.
Witam ponownie, godzina 16:30, stoję już na parkingu pod Londynem. Dzisiaj się nie rozładowywałem, bo tam rozładunki są do 15:30. Więc mam podjechać jutro tam na 7 rano, ale zanim tam wjadę, to podali mi ulicę, na której mam zaparkować, numer telefonu do gościa, mam do niego najpierw zadzwonić i on mi powie, czy tam jest wolne miejsce, żebym mógł wjechać, bo ponoć strasznie ciasno jest. Ale tym się będę martwił jutro. No teraz to taki w sumie luźniutki, fajny poniedziałek. Nic ciekawego. Jeden rozładunek, jeden załadunek. Na spokojnie, bez żadnej tam spinki, pośpiechu.
No i to tyle, no ode mnie to tyle. No teraz grzeję sobie jedzenie, obejrzę jakiś film i lecę na łóżko odpocząć. Także trzymajcie się i do zobaczenia jutro. Hej. Dzień dobry wszystkim, witam we wtorek, 14 stycznia. Właśnie powoli dojeżdżam już do tej firmy, czyli do tej drogi, gdzie mam stanąć i zadzwonić do nich. Jest masakra tutaj. 40 km jadę już półtora godziny, jest godzina 8. Ruszyłem 6:30. Tutaj się przyciskam przez ten Londyn powolutku. Londyn to jest tutaj Haye, dzielnica przy Heathrow. I tutaj mam skręcić w prawo, gdzieś tam stanąć, zadzwonić do nich. Więc tak, zadzwoniłem do nich, no kazał mi czekać na drodze. <laughs> Mają najpierw tam ładują swoje małe auta i zadzwoni do mnie, jak będzie miejsce, żebym wjechał i będzie to do zdjęcia. To sobie kliknę teraz breaka, może 15 tu się wykręci. No dobra, po półtora godziny oczekiwania kazali wjechać. Wjeżdżamy faktycznie tutaj na tych firemek narypane.
Noż powiem tak, rozładowałem się, no firma totalnie do bani. Nie dość, że długo czekałem, po ponad godzinę 40 na rozładunek. Teraz godzinę tutaj, raczej no, godzinę 40, żeby mnie wpuścili. Teraz godzinę tutaj na rozładunku. Ciasno jak cholera.
Pedestrian front.
No ale nic, wyjeżdżam, jadę do tego portu, na razie się nic nie zmieniło. Zobaczymy, jak tam z tym przejazdem przez ten mały ring.
No dobra, jestem w porcie, ładuję tą cegłę. Tam do rozładunku mam 2 godziny jazdy, to myślę, że do 15 powinienem się wyrobić. A tutaj fajnie gościu ładuje inną ciężarówkę i wypierdolił dwie palety cegły. Jebło jak chuj. Hej, więc tak, co tu się odwaliło? No zdjął dwie palety wózkowy. <laughs> Pojechał gdzieś zdjąć jeszcze jedną paletę z małego auta. No i się zjebał wózek. No i nie rozładują tego, ani nie mieli czym rozładować tego dzisiaj, ani nie rozładują tego jutro, więc jadę, znaleźli mi jakąś firmę, gdzie mam odstawić naczepę. I to na dzisiaj będzie tyle. No jutro muszę ruszyć o 4, bo o 5 mam naczepę do pobrania z Purfleet. Kurna, godzina 17, a ciemna jak cholera, a ja uwielbiam jeździć na takimi dróżkami wąskimi nocami, kurna. Już to kuźwa wymyślili gdzieś tutaj wjeżdżać po nocach.
No a ja, tak jak widzicie, wpadam już do tunelu, przejeżdżam pod Tamizą i szukam parkingu gdzieś już w Purfleet. Mam nadzieję, że uda się jeszcze coś znaleźć o tej godzinie, bo mamy godzinę 18:30. Także bo tam wyjdzie 12, no 12,5 godziny pracy. No i dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I do zobaczenia jutro. Miłego wieczoru.